Hej, hej, witam was w kolejnym materiale z Dead by Daylight. Dzisiaj w praktyce sobie omówimy, jak właśnie wygląda P T B sześć trzy z nowym MORI. I generalnie tak, na samym początku właśnie zobaczycie, jak wygląda mm, samo podnoszenie się innych, innych surwów, w sensie co tam sobie będzie leciało w tle. E, tak, jeżeli chodzi właśnie o sam MORI i powiedzmy o ten, e, mm, o samą MORI, w sensie jak wygląda właśnie odpalenie się trybu MORI, tak jak widzicie, jest jakby w grze odpalony właśnie moment MORI. Ja sobie wiszę spokojnie na haku i tutaj właśnie Claudetta się recoveruje i wstaje w międzyczasie i zaraz po prostu mnie zdejmie z haka i w tym momencie już mamy, że tak powiem, ten end, e, moment MORI zakończony. Tutaj będziecie mieli właśnie też pokazane, jak to wygląda w, na tym klipie, który teraz widzicie, i będzie pokazane, jak on się finalnie kończy. Jeżeli właśnie chodzi o to, co widzicie, to to jest taka, <clears throat> taka typowa pokazówka. Jak to wygląda w praktyce, to już wam powiem, że jakby ja jeszcze nie podniosłem się nigdy samemu, bo w drugim meczu, tak jak widzicie, mam Unbreakable plus Tenacity piknięte, więc leżałem dziesięć sekund na, na tym, na, na ziemi i no miałem jakieś połowę recoveru. I w tym momencie nie wiem, czy ogólnie ten MORI jest dobrym pomysłem. Dlaczego? Wystarczy, że tutaj do tego buildu wrzucimy sobie jeszcze dodatkowo flip-flopa, czyli mamy perk, który daje nam dodatkowy postęp wiggla w momencie, w zależności od procentu recovera. Czyli jeżeli mamy, podnieśliśmy się w połowie, w pięćdziesięciu procentach, to zaczynamy wiggla z pozycji tamtych dwudziestu pięciu procent, nie? Bo to jest maksymalnie pięćdziesiąt procent. Z nowym systemem wiggla, gdzie jednak wigglujemy się minimalnie szybciej, mm, killer może mieć problem, żeby nas zanieść do haka. I w momencie no po prostu się zerwiemy. Jeżeli tych haków będzie miał na normalnym świecie mało, bo wystarczy, że dwie osoby spikną mniejszą ilość haków i w tym momencie no killer ma problem. A jeżeli nas zostawi na ziemi, to normalnie mamy dwadzieścia, dwadzieścia sekund, żeby po prostu wstać, więc w tym momencie też nie wygląda, nie wygląda najlepiej, nie jest to najlepsze rozwiązanie według mnie, no ale no, mm, przynajmniej jak to wyjdzie w praktyce. Znaczy powiem tak, ogólnie sam pomysł jest naprawdę ciekawy, ale moim zdaniem dobra, <laughs> mam nadzieję, że to w takiej wersji nie wejdzie, bo w tym momencie mamy kolejną mechanikę, e, która najnormalniej w świecie wybacza kolejne błędy surwom, ponieważ gra pod sluga to jest gra, która ewidentnie wykorzystuje no po prostu masę błędów surwów, które się nawarstwiają.
Więc, więc no, ale i też ta taktyka na, na sluga też nie jest zbyt często spotykana, ale właśnie no ja mam osobny materiał o, o slugu, jak to wygląda tutaj. Teraz jak widzicie, mm, ja się podłożyłem i zaczynam właśnie ten mori. W tym czasie, jak mamy ten czerwony ekran, pewnie są poświęcone pozostałe surwy na hakach. I tutaj mamy po prostu odpalone, odpalone memento i tak by to, to wyglądało w, w praktyce. To i tak nie wejdzie teraz na mid chapterze dwadzieścia pięć i pół i bardzo dobrze. Zobaczymy, kiedy to wejdzie i czy w ogóle, ale mówię, o, o tym nagram wam osobny materiał dopiero e, jutro. Więc e, dzięki za uwagę, do usłyszenia jutro, trzymajcie się, hej hej.